Siemano, w tym filmie przedstawię, dlaczego moim zdaniem rapy umierają oraz jak temu zapobiec. Dodatkowo w trakcie filmu wleci informacja o losowaniu naprawdę grubej kaski, także zapraszam do oglądania. Takim pierwszym i chyba największym gwoździem do trumny tej edycji Box PvP na rapach.pl było oczywiście włamanie, którego fragment macie aktualnie na ekranie, podczas którego doszło również do wycieku, co zniechęciło dużą część zarówno streamerów, jak i graczy do dalszej rozgrywki i co przyniosło też na przyszłość bardzo dużą zniesławienie dla serwera i na pewno nie odbiło się dobrze na tej edycji. Kolejną kwestią, która mi się mocno rzuciła w oczy, jest coś, co było zarzucane również Stu, temu od Pandory Gate, tylko że kilka lat wcześniej, kiedy prowadził on swój serwer MCCW. Otóż spora część community zarzucała mu wtedy nieznajomość tego serwera, co ostatecznie zostało wytłumaczone tym, że jest on tylko i wyłącznie twarzą reklamową. Niestety w przypadku ekipy Rapy nie wygląda to tak jak u niego, ponieważ ekipa Rapy również nie zna swojego serwera, co mocno widać na odcinkach w momencie, kiedy nie ma Tobiasza, kiedy Bush czy Mikols po prostu odkrywają dosłownie serwer, z tym, że podczas drugiego miesiąca edycji. Co moim zdaniem jest słabe. Serwer ten jest brandowany dosłownie nazwą ich ekipy, ich niki, nazwy, skiny pojawiają się na setach, są oni uważani za swego rodzaju właścicieli serwera. Również ich content się opiera w głównej mierze na serwerze. No i tworząc ten serwer, no nie oszukujmy się, ale wypadałoby znać chociaż co, gdzie i jak, by pokazać community, że jakkolwiek jest się zaangażowanym w to, jak wygląda gameplay, a nie jest on tylko i wyłącznie zlepkiem przypadkowych kliknięć technika. Poza kiepskimi hitami czy gameplayem, ja zauważyłem ostatnio, że zasadniczo na wszystkich największych serwerach, czy to Minestarze, Anarchii czy Kokscrafcie na przykład, są kanały propozycje. Kanały, na których dochodzi do swego rodzaju integracji między administracją, właścicielami serwera, a graczami, na których każdy może podać coś, co mu przeszkadza i co mogłoby być lepiej, co serwer mógłby wprowadzić nowego. Na rapach czegoś takiego nie ma. Na rapach to naprawdę wszystko jest totalnie losowe, hity zmieniane są dosłownie z tygodnia na tydzień, chociaż nie znam osoby, która nie narzeka na te hity, ponieważ i tak zawsze są tragiczne. A tak w sprawie antycheata, myśleliście, że coś po 2 miesiącach edycji i włamaniu się zmieniło? No oczywiście, że nie, nawet jest gorzej, ponieważ na serwerze siedzi znacznie mniej administratorów, którzy realnie mogą banować. W momencie, kiedy gracz spotyka cheatera i zgłasza go na helpop, najczęściej nawet nie ma go kto zbanować i taka osoba jest niebanowana. Jeśli mamy nagranie z tego, jak ktoś nas zabił na cheatach, czy widzieliśmy po prostu takowego cheatera i nagranie jakby perfidnie na to wskazuje, to wcale nie jesteśmy w lepszej sytuacji, ponieważ zgłaszając go na Discord, o ile będziemy w ogóle w stanie otworzyć ticketa, Bo często takowego nie da się po prostu otworzyć, ponieważ jest ich za dużo. No odpowiedź, i tak będziemy czekać na tyle długo, że itemy z backupa odrobimy, a o cheaterze zapomnimy. Także to jest na rapach absolutnie totalna porażka. Myślicie, że youtuberzy i streamerzy mają w tej kwestii łatwiej na serwerze? No okazuje się, że nie. Łapcie na ekran dwa fragmenty z filmu PvP Smurfa oraz Zombiaczka, które doskonale mówią, jak to wygląda z ich perspektywy.
Rapy boxy, jedną laskę świąteczną, trzy świąteczne haki oraz kuszę przyciągania. No mój Ender Chest nie dysponuje jakimś dużym kapitałem, ale no niestety, że tak powiem, na tej edycji mega ciężko się to wszystko gromadzi, kopiąc na awku, bo to kopanie na awku jest strasznie znerfione i mega nieopłacalne, no ale kopię na awku na moim po prostu drugim laptopie, który sobie cały czas gdzieś tam chodzi, żeby jakiekolwiek siano właśnie tutaj nagranie mieć, no bo szczerze mówiąc administracja w ogóle nie wspiera twórców na tym serwerze i co jest zabawne, no bo to nie wiem, no nie czuję w ogóle wsparcia tutaj, jak się nagrywa, żeby cokolwiek administracja pomagała. No na innych serwerach to jakieś kluczyki, coś zawsze się to gdzieś tam dostanie. No na rapach jest to dziwnie rozwiązane.
Streamów niestety nie mam możliwości, bo jak wiem, był wyciek na rapach. Moje IP zostało tam zlikowane, przez co nie mogę streamować. Jest mi z tego powodu bardzo przykro, bo naprawdę uwielbiałem to robić. Można to nazwać nawet, że to była moja pasja, uwielbiałem poprawiać wam humor, przy okazji udawać debila, może i trochę nim jestem i sobie przy okazji poprawiać humor, jest mi naprawdę z tego powodu bardzo przykro. Robię wszystko, by ogarnąć jakoś internet i móc wrócić do tego. Na ten moment niestety nie jestem w stanie. Nie polecam serwera, jakim jest rapy.pl. Naprawdę przysięgam, nie znam gorszej administracji niż tam, jaka jest. Przysięgam, nie znam. Już nawet nie chodzi o ten wyciek, ale o organizację i wszystko. Widać to o spadku graczy, o wszystkim. Nie polecam totalnie.
Jeśli to oglądasz, to wiedz, że na mój Discord właśnie wleciało losowanko na aż 100 milionów, także łap link w opisie, no i wbijaj, bo imo spoko wygrać taką kaskę. Serio rapy, kalendarze za setki złotych oraz karnety, to jest wasz sposób na eventy? Mi osobiście te dwie rzeczy pokazały dobitnie. Serwer rapy jest mocno nastawiony na zarobek. No ale cóż by się dziwić. W sumie reszta eventów, oprócz tego, że są najczęściej powielane, to wyglądają również tak, że stoimy na strefie AFK. Resztę tego wątku po prostu lepiej przemilczeć, bo aż szkoda gadać. W dużym skrócie, serwer rapy.pl umiera. Są na nim bardzo kiepskie eventy, a sam w sobie jest mocno pay to win. Liczba graczy ciągle spada, a argumentów takich jak podałem ja, myślę, że każdy z nas mógłby wymienić z osobna kilka. Także nie poruszyłem w tym filmie wszystkich kwestii, ale moim zdaniem te najważniejsze. Fajnie, jakbyście widzowie napisali w opisie, w komentarzu, czy się zgadzacie ze mną, jak wygląda wasza perspektywa dla tego oraz czy uważacie, że ta edycja na rapach umrze. Pozdro, cześć i czołem, bierzcie udział w konkursie.